Mam przyjemność zaprezentować Państwu przytulne, trzypokojowe mieszkanie do wynajęcia w Bielsku-Białej na Osiedlu Słonecznym. Mieszkanie o powierzchni czterdziestu siedmiu metrów kwadratowych składa się z trzech pokoi, kuchni, łazienki, przedpokoju oraz balkonu. Zapraszam na prezentację. Po mojej prawej stronie pokój dziecka bądź dzieci. Mamy tutaj możliwość ustawienia łóżka piętrowego. Z przedpokoju wchodzimy do łazienki, w której mamy kabinę prysznicową oraz pralkę. Po mojej lewej stronie sypialnia. Zapraszam do środka. Mamy tutaj, y, szafę oraz łóżko. Z pokoju tego możemy wyjść sobie na balkon. Zapraszam na zewnątrz. No i ostatnie pomieszczenie, salon z aneksem kuchennym. Mamy tutaj rozkładaną sofę, komodę, stół jadalniany z krzesłami. Zapraszam do kuchni. Kuchnia jest w pełni umeblowana i wyposażona. Jeżeli szukasz przytulnego, trzypokojowego mieszkania do wynajęcia w Bielsku-Białej, to to mieszkanie w cichej, spokojnej okolicy idealnie nadaje się dla Ciebie. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu. Ja nazywam się Dariusz Dzierżyński, a to są Łukowicz Nieruchomości.